Nigdy nie ukrywałem, że uwielbiam historie ukazujące nam walki wielgachnych potworów. Właściwie to wychowałem się na tego typu historiach, więc nic dziwnego, że mimo upływu lat nadal uwielbiam tego typu filmy. Wiem, że tego typu dzieła nie są dla każdego, bo często próżno w nich szukać pretekstu do głębszych przemyśleń na temat naszego świata, z pewnymi wyjątkami oczywiście, ale osobiście zawsze wierzyłem, że nie każdy film powinien być mega emocjonalnym przeżyciem poruszającym cię do łez. Jak najbardziej jest miejsce dla dzieł, które są po prostu czystą, bezpretensjonalną rozrywką. Wobec tego z pewnością można pomyśleć, że w takim razie uwielbiam filmy z serii Pacific Rim, prawda? No bo come on, wielkie roboty bijące się z jeszcze większymi potworami? No przecież to jest właśnie kino, które szczególnie adoruję. Wobec tego powinienem nazwać się fanem tej serii, co nie? Ale niestety tak nie jest. Nie zrozumcie mnie źle, całe to uniwersum, które przedstawił nam Guillermo del Toro w swoim filmie, jest naprawdę interesujące i te wszystkie koncepty tam przedstawione są naprawdę świetne i pomysłowe, nie wspominając już o samych walkach wielkich kaiju z Jaegerami, które w większości przypadków były naprawdę cudownie wykonane. Ja to wszystko lubię, naprawdę, ale była tam jedna rzecz, której naprawdę nie lubiłem. Postacie ludzkie. Dla mnie postacie ludzkie były strasznie, ale to strasznie nudne. To znaczy, byłbym w stanie przymknąć na nie oko, bo w końcu bardzo często w takich akcyjniakach nie ma sensu szukać bardziej skomplikowanych charakterologicznie postaci, ale problem w tym, że Del Toro skupił znaczną większość filmu właśnie na nich. Na postaciach, które były wyjątkowo sztampowe i których losy mogłeś przewidzieć bardzo szybko. Właśnie przez to przez większość seansu miałem chęć usnąć, a energię odzyskiwałem tylko w scenach akcji. Ja wiem, że Del Toro chciał, abyśmy znaleźli jakieś emocjonalne zaczepienie podczas tego spektaklu, no ale niestety ja tego nie kupuję. Całkiem podobnie było w przypadku części drugiej o podtytule Uprising, o której dawno temu zrobiłem chyba jakiś materiał. Z tego co pamiętam, w tamtym czasie ten film mi się nawet podobał, ale obecnie nie jestem w stanie sobie przypomnieć nawet jednej konkretnej sceny, więc chyba jednak trudno uznać to za sukces. Krótko mówiąc, ja naprawdę chciałbym być fanem Pacific Rim. Naprawdę chciałbym, ale z jakiegoś powodu do tej pory jakoś mi z tą serią nie po drodze. Ale oto pojawiła się kolejna szansa na polubienie tej serii. Otóż ogłoszono premierę nowego serialu animowanego Pacific Rim The Black. Tak całkiem szczerze, dla mnie zrobienie serialu animowanego osadzonego w tym uniwersum było tylko kwestią czasu. No bo bądźmy szczerzy, cały ten pomysł to tak naprawdę jedno wielkie live action anime, chociaż do tej pory nie byłem zainteresowany serią Pacific Rim znacznie bardziej, mimo wszystko czekałem na ten serial, bo kto wie, być może przynajmniej to małe dzieło mi się spodoba i będzie przynajmniej jedynym tworem związanym z tym światem, który naprawdę polubię.
Ale wielu ludzi powiada, że tradycja to rzecz święta, a tradycja recenzencka nakazuje mi zacząć od samego początku. Tym razem akcja ma miejsce w Australii, która zostaje zaatakowana przez całą watahę kaiju. Można by pomyśleć, że skoro ludziom do tej pory udawało się odpierać ataki tych bestii, to i tym razem będzie podobnie. Ale nie tym razem, bo ludzie bardzo szybko przegrywają batalię i w związku z tym prawie cała Australia zostaje opanowana przez potwory. Na szczęście znalazła się grupka ocalałych, która przesiaduje w kolonii pośrodku niczego, co teoretycznie ma utrudnić kaiju odkrycie ich domu. Ale szok wszystkich szoków, jakiś kaiju znalazł ten dom, no któż by się tego spodziewał? No niestety, całkiem spora grupa młodych ludzi poległa podczas próby ucieczki. Tylko dwójce z tej grupy udało się przeżyć, a imiona ich Taylor i Hayley, którzy zasmuceni tą patową sytuacją postanawiają wykorzystać treningowego Jägera, Atlasa Destroyera, by wyruszyć w podróż w poszukiwaniu ich rodziców, którzy niegdyś ich opuścili i do tej pory nie wrócili. I choć powinni oni wiedzieć, że jak już rodzic wyjdzie po mleko, to szanse na to, że wróci, są minimalne, i tak znajdują w sobie motywację, aby ich odnaleźć. Ale oczywiście po drodze napotykają oni różne indywidua, z czego nie wszystkie są wobec nich pozytywnie nastawione. Nie wspominam nawet o wielkich potworach, które szczególnie ich nie lubią. Jako że mamy tu do czynienia z serialem, twórcy dostali tu trochę więcej pola do popisu, jeśli chodzi o historię, gdyż dwugodzinne ograniczenia filmowe ich nie dotyczą. Jestem wysoce rad powiedzieć, że wykorzystali tą okazję i stworzyli naprawdę fajną i intrygującą fabułę. Może i nadal pojawiają się tu tropy, które można uznać za sztampę, a finalizacji niektórych wątków można się domyślić dość szybko, to wszystkie te tropy są tu tak dobrze wymieszane, że nie pojawia się tu to okropne poczucie wtórności. Chociaż całość jest dość krótka, bo siedem odcinków to w świecie anime naprawdę niewiele, to nadal brniemy przez fabułę wyjątkowo płynnie, a serial co chwila daje ci powód, aby od razu rozpocząć seans następnego odcinka. Właściwie jedyną barierą może być to, że to ewidentnie jest dopiero pierwszy sezon dłuższej serii i przez to pozostawia on tu wiele niedopowiedzeń, bo przykładowo nie dowiadujemy się, czym konkretnie jest to tytułowe wydarzenie The Black i twórcy zostawili tu wiele otwartych furtek, które prawdopodobnie zostaną zamknięte dopiero w następnym sezonie. Jednocześnie sprawia to, że jeszcze bardziej chcesz doczekać się kolejnego sezonu, ale jeśli chcecie doświadczyć zamkniętej historii, trochę nie ten adres. Bardzo lubię to, jak ten serial rozbudowywuje całe to uniwersum. Dostajemy tu nowe gatunki wielkich potworów, Od tych wielkości wieżowca, aż po te znacznie mniejsze i zdarzają się nawet takie, które bardzo lubią pływać. Swoją drogą same designy tych potworów wciąż są naprawdę fantastyczne i wyjątkowo kreatywne, nawet jeśli teoretycznie nie ma ich tu zbyt wiele. Ponownie pojawia się tu też motyw dryfowania, czyli mentalnej fuzji między pilotami robotów. Już w pierwszym filmie zaznaczono, że jest to proces dość skomplikowany i wymaga ogromnej siły woli, ale The Black dokłada nam tu kilka nowych faktów związanych z tym motywem, jak dryfowanie solo, czy wykorzystywanie dryfowania poza robotem, czy też motyw łączenia się wspomnień obcych ludzi, co może z łatwością doprowadzić do obłędu. Te wszystkie nowe motywy bardzo podnoszą dramatyzm, bo to już nie jest typowe anime, gdzie wsiadasz do robota i hulaj dusza, piekła nie ma. No nie, tu nie jest to takie proste i bardzo doceniam dodanie tych nowych elementów, no bo wiadomo, serial animowany to jednak nie jest film, zatem wypadałoby, żeby jakoś się wyróżniał. Słyszałem też sporo opinii, że ten serial jest wyjątkowo brutalny, jak na historię z wielkimi robotami, ale szybko doszedłem do wniosku, że jest to po prostu hasło reklamowe, bo chociaż czasem krew się tu poleje, to nie ma tej brutalności tak wiele, jak można było się spodziewać. Prawdopodobnie domyślacie się, że moją największą obawą, jeśli chodzi o ten serial, byli bohaterowie, bo to właśnie oni byli moim największym cierniem w oku we wszystkich filmach. Obawiałem się, że na całe siedem odcinków utknę z kolejnymi papierowymi postaciami, ale na szczęście te obawy okazały się być tylko przesadnym zamartwianiem się. Bo muszę przyznać, że naprawdę polubiłem większość postaci. Czy są one jakoś niesamowicie wielowymiarowe? Nie, jasne, że nie, ale akurat w tym konkretnym przypadku w ogóle mi nie przeszkadzali. A oglądanie tego, jak nasza dwójka rodzeństwa stara się rozwiązać swoje dylematy i jak próbuje razem przetrwać, okazało się być naprawdę fajnym doświadczeniem. Jestem szczególnie zaskoczony tym, jak potraktowano kilka postaci, które należą do złej frakcji, bo ich także można bardzo łatwo polubić. Ba, sama postać May, która na pierwszy rzut oka przypomina zwykłą henchmankę, jest prawdopodobnie moją ulubioną postacią w ogóle w tym serialu. To naprawdę fajnie, że dostajemy tu obsadę złoli, która tak naprawdę nie jest taka czarno-biała i tak naprawdę nie jest taka zła, no ale tak się złożyło, że służą oni naprawdę podłej frakcji. Ale przyznam, że jestem trochę rozczarowany postacią Shane'a, który jest tutaj głównym villainem i któremu moim zdaniem brakuje odrobinkę głębi. I on faktycznie jest dość sztampowym złoczyńcą. To naprawdę super, że twórcy tak dobrze ogarnęli postacie, bo bardzo szybko okazuje się, że pomimo sporej ilości scen akcji, całość skupia się wciąż na ludzkich wątkach. Możliwe, że dla niektórych to może być wada, bo w pewnym momencie orientujesz się, że część kaiju zaczyna to robić za tło, ale o dziwo mi to nie przeszkadza, bo tym razem wątki ludzkie są naprawdę ciekawe. No ale wiadomo, to wciąż jest serial z wielkimi potworami, a batalie między nimi a Jaegerami są naprawdę świetne. Okej, może brakuje w nich bardziej ikonicznych momentów, podobnych do tego, w którym Gypsy Danger okłada potwora tankowcem w pierwszym filmie, ale nie powiem, te pojedynki to idealny sposób na podwyższenie sobie adrenaliny, tym bardziej, że pod względem animacji wyglądają naprawdę dobrze. Od razu powiem, że bardzo zmartwiło mnie to, że po raz kolejny mamy do czynienia z produkcją od Polygon Pictures. Strasznie nie lubię ich stylu animacji i większość serii korzystających z niego nie była zbyt dobra w moich oczach. Albo przynajmniej przeszkadzał mi on w cieszeniu się całością. W pewnym sensie nadal nie lubię tego, jak animowane są postacie ludzkie, które najwyraźniej nie mogą uwolnić się z więzienia niskich klatek na sekundę. Ja zawsze powtarzam, że tego typu animacja najlepiej wygląda w przypadku historii, w których nie ma ludzi, ale na całe szczęście same pojedynki z kaiju wyglądają naprawdę dobrze. Jakimś cudem są wyjątkowo płynne, co pozwala się cieszyć wizualiami znacznie bardziej. Choć przyznaję, że brakuje mi tu troszeczkę bardziej charakterystycznego soundtracku, bo choć muzyka jest ok, to nadal nie ma nawet startu do świetnej muzyki Ramina Djawadiego z pierwszego filmu. Myślę, że bardziej charakterystyczna muzyka znacznie bardziej pomogłaby zakorzenić się tym pojedynkom w naszej pamięci. Podsumowując, no cóż, wygląda na to, że w końcu udało mi się znaleźć jakieś dzieło osadzone w świecie Pacific Rim, które naprawdę lubię. Oczywiście, żeby nie było, Pacific Rim The Black może nie jest jakąś super mega wybitną serią, ale kurde, to nadal jest seria naprawdę porządna i bardzo solidna. Ma fajną fabułę, całkiem fajnych bohaterów, no i naprawdę świetne sceny akcji. A to chyba wystarczy w tego typu opowieści. Zatem myślę, że jest to seria warta polecenia. Może nie sprawiła ona, że nagle stałem się fanem całej serii, ale kto wie, być może znajdą się tacy, którzy właśnie dzięki temu serialowi staną się nowymi fanami. A to chyba bardzo dobrze, prawda? A z mojej strony to by było na tyle. Jak zwykle dziękuję za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!